Witam moi drodzy, Natural Fit Passion, witam Was serdecznie. Moi drodzy, rozpoczynamy, no nie mogłem ominąć tego długiego weekendu, aby Was troszeczkę tutaj zmotywować, moich kochanych fanów, a przy okazji się troszeczkę pochwalić. E, I może od razu rozpoczynamy tą może moją piękną tutaj monologię. E, otóż moi drodzy, kilka rzeczy chciałbym dzisiaj tak jakby Wam e, tutaj e, przytoczyć, przybliżyć. Pierwsza bardzo ważna rzecz jest taka, że e, moi drodzy, może tak, skupmy się, dzisiaj będą trzy tematy. Temat e, dzieci, e, młodych, młodych patriotów, młodych sportowców i tak naprawdę jakie piękne atuty po, posiadają młodzi ludzie. Drugą rzecz to to, co udało mi się osiągnąć i to, czym będę mógł się z Wami pochwalić. Nasze logo oraz nasza firma idzie bardzo mocno w górę dzięki wspaniałym ludziom, dzięki tym ludziom, którzy, którym ja miałem przyjemność pomóc. Teraz ci ludzie chętnie pomagają nam, także jest to obustronna pomoc, coś wspaniałego, moi drodzy. Zawsze mówiłem, że to dobro wraca w takiej bądź innej postaci, ale zawsze wraca. Moi drodzy, słuchajcie, mm, niezmiernie bardzo miło mi, że taki fajny odzew i feedback jest, jeżeli chodzi o też treningi tutaj żony, która rozpoczyna tutaj i bardzo wspomaga Natural Fit Passion, nie tylko pod kątem tej właśnie dietetyki, wspomagania żywieniowego, jeżeli chodzi o ten nieodłączny tutaj sukces sportowo-zdrowotny, ale również mocno wdrożyła się w również treningi, szczególnie dla pań, całe treningi, całe programy, za co bardzo dziękuję swojej żonie i dziękuję Wam, że takie miłe komentarze idą tutaj w kierunku Klaudii, na pewno dla niej to bardzo mocno pomaga i gdzieś tam ją buduje. I teraz e, przechodzimy, moi drodzy, może tutaj do, do ważnych aspektów, które chciałbym Wam tutaj przytoczyć. Mam nadzieję, że to, co Wam dzisiaj powiem, będzie Wam e, e, jakoś zmotywuje e, w dobry sposób. Dzisiaj otrzymałem takie słowa właśnie od bliskiego swojego e, tutaj bardzo dobrego kolegi, który powiedział, że moje słowa oddziałują w bardzo dobry sposób na niego, więc moi drodzy, jak, mam, jak dalej tego nie robić, skoro, skoro to wszystko idzie w dobrym kierunku. Otóż, moi drodzy, pierwsza bardzo ważna rzecz, którą chciałbym się z Wami podzielić, to samodoskonalenie, moi drodzy. Samodoskonalenie jako, jako nieodłączny, można powiedzieć, tutaj czynność, którą musimy wdrożyć codziennie w nasz, w nasz program. Nieważne, co robimy, czym się zajmujemy. Dlaczego, moi drodzy, tak dużo rozmawiam o sporcie, o treningu? Dlatego, że to pomaga w wielu aspektach życia, szczególnie w trudnych chwilach. Pozwolę sobie przytoczyć piękne słowa mędrców, mistrzów sztuk walki. Ja zawsze mówiłem, że Ludzie, którzy oddali swoją pasję sportowi, szczególnie to jeżeli chodzi o sporty walki, to są ludzie, którzy nie myślą tylko o tym, aby konfrontować i gdzieś tam wymieniać ciosy z przeciwnikiem. To tak naprawdę jest filozofia życia, to jest moje zdanie. Dlatego ja bardzo chwalę sobie młodzież, która uczęszcza na różnego rodzaju e, dyscypliny sportów walki, które są tak naprawdę, tutaj można powiedzieć, nie ma nic dużo wspólnego z walką, to bardziej jest uczenie samodyscypliny, uczenie e, takiej, można powiedzieć, e, wytrwałości, uczenie takiego mm, samozaparcia, wielu cech, e, takiego można powiedzieć samodoskonalenia, wytrwałości i tak dalej, więc no i oczywiście szacunku, to jest przede wszystkim szacunek dla drugiego człowieka, co uważam, że w tych czasach powinno być e, pierwszorzędną taką, można powiedzieć, e, cechą oraz e, pierwszorzędną, mm, jakby to Wam tutaj przybliżyć, motywacją w działaniu, w tym, co, w tym, co robimy na co dzień, dlatego że tego nam brakuje, dlatego że człowiek zakompleksiony zawsze będzie doszukiwał się błędów w tym drugim człowieku, co jest to tylko i wyłącznie prowadzi do takiego tak zwanego ślepego zaułku. Nie idźmy w tym kierunku, moi drodzy. E, przysłowie, które zawsze Wam mówiłem, kiedyś powiedział te, te słowa Jan Paweł drugi, wymagają od siebie nawet jeśli inni nie wymagają. Jest, uważam, jak najbardziej e, przysłowiem, które dotyczy nas obecnie. No i teraz, żeby tutaj, e, może przejdę od razu do puenty, tak dawno z Wami tutaj nie dyskutowałem, więc e, dużo, dużo tutaj mm, spraw poruszam, ale przejdźmy może od razu do meritum. Więc moi drodzy, pierwsza rzecz, jeżeli chodzi o młodzież, e, i może to Wam w jakimś stopniu też przybliży, pomoże w doskonaleniu e, młodych ludzi, w e, dotarciu do młodych ludzi. Otóż z mojego doświadczenia, doświadczenia wiem jedno, że nie ma nic lepszego niż stać się wzorem dla młodych ludzi. Jeżeli my, jeżeli jesteśmy już przy sporcie, tak, to wiadomo, że młody człowiek patrzy na nas jako na mm, kogoś, kto jego w jakimś stopniu tak uczy. Jeżeli uczymy młodych ludzi, to musimy sami sobą reprezentować wysoki poziom, zarówno intelektualnego, jak i y, poziom sportowy powinien być, uważam, też na wysokim poziomie. Dlatego, że młodzież bardzo jest, uważam, bardzo inteligentna, bardzo spostrzegawcza, bardzo bystra i bardzo wiele rzeczy widzi. Niekoniecznie może to od razu powiedzieć, ale z biegiem czasu to powie. Więc młodzież jest taka, że powie nam prędzej czy później tak naprawdę, co uważa, co uważa za słuszne, a my powinniśmy dawać w pełni, wypowiedzieć się młodemu człowiekowi, dawać mu pełnię wyboru do tego, co on tak naprawdę chce, co chce powiedzieć. Pamiętajmy, że młody człowiek czasami nie zastanawia się, czy to, co on do nas powie, nas zaboli, czy nie. I to jest piękne, dlatego że on nie analizuje, czy coś wypada, czy coś nie wypada. On po prostu mówi tak, jak myśli. To jest piękne i tą cechę powinniśmy kształtować w jak najdłuższy sposób, nie negować, broń Boże, tak uważam ja, dzieci za coś takiego, dlatego że to jest, e, zaburza ich naturalny rozwój, naturalną prawdomówność. Dzieci, tak jak zawsze będę powtarzał, dzieci są bardzo szczere. I ta cecha powinna przy, tutaj przesłaniać tak naprawdę wszystko to, co złe. To, co dziecko e, uważa, to powie, co uważa za słuszne. Dlatego bądźmy dla nich e, wzorami, bądźmy ludźmi odważnymi, prawymi, a, ta, a, a także uśmiechniętymi. Jeżeli my się uśmiechamy, dzieci również są uśmiechnięte. Jeżeli my wprowadzamy dobrą atmosferę na treningu, bądź na, na jakichś tam swoich e, zajęciach, bądź edukacyjnych, bądź e, rekreacyjno-sportowych i tak dalej. Jeżeli my emanujemy dobrą energią, to przechodzi na młodzież, to przechodzi na dzieci. Sam jestem tego doświadczeniu, uważam, że w moim wieloletnim doświadczeniu mogę tu pochwalić się, że bardzo fajnie oddziałuje to na młodzież. Młodzież niesamowicie, moi drodzy, naprawdę, wręcz jak to mówić potocznie, łyka to, co my do nich tutaj przekazujemy, wręcz chłoni tę tą, tą wiedzę, tą pozytywną energię i sami wtedy, e, jakby można powiedzieć, efektem odbicia lustrzanego odbijają tą pozytywną energię z powrotem do nas i my wtedy raz, że jesteśmy bardziej szczęśliwi, to my wychodzimy z zajęć jeszcze bardziej uradowani, to my wychodzimy bardzo, można powiedzieć, zrealizowani tacy, tak, w danym momencie jesteśmy spełnieni, jeżeli chodzi o, o przekaz dla młodych ludzi, dlatego że wiemy, że robimy coś dobrego, sprawiamy, że młodzi ludzie wyrastają na prawych, bardzo mądrych, ambitnych ludzi. I z tą prawdomównością i z tym wszystkim jest, jest tak, że moi drodzy, ja często powtarzałem Wam, że na treningu z dziećmi, ja zresztą zawsze taki byłem, czy bądź to jest trening personalny, bądź to jest trening z dziećmi grupowy, ja zawsze lubię tą aktywność ruchową utrzymywać, zawsze, z młodzieżą również, kiedy, kiedy ta energia jest naprawdę pozytywna, jest, można powiedzieć, tutaj na, na, na topie, wtedy jeszcze gdzieś tam pozytywne wygłupy, pozytywne gdzieś tam takie oddziaływanie na młodzież w postaci właśnie zabaw, gdzieś tam jakichś e, ćwiczeń fizycznych, a nawet popisów, jeżeli takie posiadamy, e, sprawia, że młodzież naprawdę jest pełna, taka można powiedzieć, jest w pełni zrelaksowana, jest w pełni e, spełniona, robi tak naprawdę wszystko e, w pełni, w pełni uspiew, można powiedzieć tak, z pełni uśmiechem na twarzy. Robi to na sto dziesięć procent, dlatego że nie czuje presji, nie czuje żadnego tutaj, można powiedzieć, takiego nacisku z żadnej strony. Oni to robią dlatego, że ta energia bardzo mocno na nich oddziałuje. To jest właśnie ta motywacja. Muszę Wam powiedzieć, pochwalę się z jednym moim podopiecznym, który ma dopiero dziewięć lat. Jest to naprawdę, tutaj ja nie kłamię. Jeżeli będziecie zes-, e, zainteresowani, oczywiście zapytam mamę, bo tutaj jego mama, e, bardzo e, sympatyczna kobieta, która e, pozwoliła sobie pochwalić się dla mnie, przedstawić filmik, w którym jeden z moich podopiecznych e, wykonuje deskę i słuchajcie, prawidłowo deskę, czyli nic innego jak plank.
w czasie piętnastu minut, tak? Jest to naprawdę, uważam, niesamowite, szczególnie w tych czasach dziewięcioletni chłopczyk, który wykonuje deskę w, w czasie piętnastu sekund. Również z bratem, jego brat jedenastoletni również wykonuje piętnaście minut, robią to razem, są to, jest to rodzeństwo, więc wykonują to razem, jeden drugiego motywuje. Więc coś wspaniałego, moi drodzy, naprawdę, coś takiego. Otrzymuję taki filmik, gdzie gdzieś tam wskazałem i, i był ten trudny czas, gdzie, gdzie młodzież nie mogła e, uczęszczać na, na treningi sportowe, więc zostało im tylko ich ogrody i, i trening w domu. I mimo wszystko gdzieś tam rozpisałem ten plan treningowy tej młodzieży. E, dzięki właśnie tej motywacji, o której Wam mówię, dzięki temu super kontaktowi z młodzieżą, e, sprawiłem, że większość z nich e, u, gdzieś tam utrzymało tą aktywność ruchową w domu, a niektórzy, tak jak o wspomniani tych dwóch bohaterów, wykona-, wykonywali trening codziennie. Słuchajcie, dowiedziałem się, że e, nawet było tak, że nastawiali budzik sobie na szóstą rano i, i tam wtedy był wykonywany trening. Słuchajcie, to nie chodzi też o to, żebyście mnie źle nie zrozumieli, że to jakieś tam e, katowanie, motywowanie e, dziwne do sportu. Tutaj chodzi o coś innego. Oni to robili dla przyjemności, oni robili to dla spełnienia, dla poprawy swoich możliwości wysił-, wysiłkowych, a do tego to nie chodzi o sam wysiłek, chodzi o motywację, chodzi o, o zagospodarowanie czasem. Jeżeli młody człowiek tak potrafi w tak młodym wieku się zmotywować, aby rano wstać, to wiadomo, że jego mm, przyszłe obowiązki nie będą sprawiać mu żadnych problemów. Jak wiemy, wielu ludzi teraz mocno tłumaczy się z tego, że nie ma czasu. Nawet nie młodzi, już dorośli ludzie tłumaczymy się, że nie mamy czasu, nie mamy siły, nie mamy energii, tak? A taki młody człowiek już w tak młodym wieku, gdzie naprawdę zainteresowania ma dużo większe i dużo lepsze w postaci gier komputerowych, e, gdzieś tam rozmów z kolegami, wiadomo, wirtualny świat teraz e, obraca się na pełnych obrotach, więc tak naprawdę ten młody chłopak mógł robi, mógł, mógłby robić sto innych rzeczy, ale narzucił sobie taki ambitny plan i go wykonuje. Ja jestem w pełni e, usatysfakcjonowany i gdzieś tam ucieszony, moi drodzy, dlatego że jestem gdzieś tam tym ziarenkiem, który pobudziło do kiełkowania to, to, to super ziarno, które, które kiełkuje i mam nadzieję, że z tego będzie niesamowity, niesamowity owoc w przyszłości. Więc e, tak to, jeżeli chodzi o tą, e, o tą część młodzieży, moi drodzy, tak e, kończąc, e, motywujmy, star-, starajmy się być wzorem dla młodzieży, nie ograniczajmy ich swobody, nie ograniczajmy ich naturalnej po-, potrzeby ruchu, niech się realizują, niech e, usprawniają swoje ciało, umysł, niech będą kreatywni i bądźmy e, dobrymi przewodnia-, przewodnikami e, dla nich e, w tych spełnianiu ich marzeń. Druga rzecz, to również chciałbym się pochwalić, moi drodzy, dlatego dzisiaj postanowiłem ten, tutaj taka mała motywacja w ten właśnie czas majowy dla Was.
Przepraszam, moi drodzy, troszeczkę zmęczony jestem. Dzisiaj taki miałem intensywny dzień. To jest, moi drodzy, mój, e, mój bliski kolega, e, któremu oczywiście przed nagrywaniem tego filmu poinformowałem, że będę, e, że zamieszczę go. On oczywiście był bardzo dumny. Tutaj mogę Wam, e, nie ma problemu, tutaj zgodził się na imię, nazwisko. Chodzi tutaj o mojego kolegę, którego poznałem na służbie przygotowawczej. Jak widzimy, moi drodzy, poznajemy wielu ludzi, e, z wieloma ludźmi, e, no może nie mam bliskiego kontaktu, nie jestem blisko, nie mieszkam blisko, gdzieś to jest e, naprawdę e, parę setek kilometrów, a mimo wszystko ten, ten kontakt, kontakt wirtualny, ten, ten czas, który spędziliśmy razem, sprawił, że gdzieś tam mogę Wam teraz pochwalić się tym, jak super ta znajomość zakwitła w tym czasie właśnie tej służby wojskowej. Otóż Dawid, bo tutaj mowa o Dawidzie, który jest z miłośni-, miłośnikiem motor crossu, motocrossu. Niesamowity sport, moi drodzy. Tak naprawdę potrzeba do tego wielu niesamowitych cech, determinacji, wytrzymałości. Moi drodzy, ktoś by pomyślał, że to maszyna robi wszystko za nas. Otóż nie. Jak przyglądacie się, co ci zawodnicy robią, jakie, jakie umiejętności posiadają, jaka jest tutaj zdolność równowagi, jaka siła izometryczna, utrzymując ten ster, tak? Gdzieś tam ta siła oddziałując na, kiedy wynosi, wynosimy się razem z maszyną w górę, tak? Siła nóg, która musi cały czas ściskać, to tak jak jazda, na, jazda konno. Ja się dobrze na tym nie znam, bo nie próbowałem, ja tylko tutaj wiem z opowieści Dawida, ale kiedy Dawid e, przedstawił mi sytuację i co tak naprawdę chce osiągnąć, e, od razu w Dawidzie zauważyłem, że jest człowiekiem e, raz, że ambitnym, jest człowiekiem bardzo e, słownym, jest człowiekiem bardzo uczciwym, co naprawdę mogę tutaj powiedzieć szczerze. E, w wielu kwestiach bardzo również dla mnie pomógł. Zresztą Wam opowiadałem, że była tam taka sytuacja, że no, służba przygotowawcza e, rządzi się swoimi prawami, a ja e, jestem człowiekiem, który no, ma jakieś tam swoje nawyki żywieniowe. Nie jestem w jakimś stopniu wymagający, ale, ale no, tak jak Wam powiedziałem, mało tych węglowodanów, staram się mało jeść, więc e, otrzymywałem od Dawida naprawdę super pomoc. On już, e, Dawid mieszkał bliżej tego miejsca, gdzie mieliśmy, mieliśmy tą służbę przygotowawczą e, i, i gdzieś tam przynosił mi takie duże torebki właśnie ziaren, pestki, pestki dyni, pest, pestki słonecznika, orzechy różnego rodzaju, takie naprawdę moje ulubione przysmaki, które tak naprawdę nie psują się, mogą stać długo, więc e, naprawdę był, e, był dla mnie bardzo, bardzo szczodry, z uśmiechem na twarzy. Tak naprawdę nie prosiłem go o to, to były takie od niego prezenty i robił to naprawdę niespodziewanie. Gdzieś tam czasami potrafiłem otworzyć swoją szafeczkę, e, którą każdy z nas posiadał na służbie i po prostu widziałem, a tam był w torebce właśnie e, ziarna ziarna zdrowia, jak ja to mówię, za co Dawidzie bardzo Ci jeszcze raz dziękuję. Dzisiaj usłyszałem takie słowa, moi drodzy, od Dawida. Otóż Dawid postanowił, moi drodzy, i tu szczerze Wam mogę się pochwalić, postanowił umieścić nazwę naszej firmy Natural Fit Passion na przednim błotniku swojego, swojej pięknej maszyny. Mało tego, postanowił na swoim busie, który, który również posiada, umieścić logo Natural Fit Passion. Słuchajcie, no nie będę ukrywał, że troszeczkę zaniemówiłem, podziękowałem, ale musiałem tak przez cały dzień się gdzieś tam przegryźć z tą myślą i, i muszę Wam powiedzieć, że dochodzę do takiej, takich wniosków, że naprawdę, słuchajcie, są na świecie wspaniali ludzie i ta pomoc, słuchajcie, ludziom powinna być bezinteresowna. Ja naprawdę dla Dawida pomagałem bezinteresownie, ja widziałem w nim wielką wdzięczność. Nie spodziewałem się nigdy, że on postanowi sobie zrobić mi taki prezent. No słuchajcie, nie mógł zrobić mi lepszego. Dla mnie to jest dużo lepsze niż ktoś by kupił dla mnie samochód, bo to słuchajcie, do, do jak w jakimś stopniu do wartości materialnych trzeba mieć jakieś usposobienie. Ja mówię Wam szczerze, że naprawdę fajne komentarze pod filmem, mili ludzie, którzy odzywają się i proszą o porady. To jest, uważam, że bardzo piękny dla mnie prezent. To buduje. Jak tylko widzę nowy komentarz, staram się zawsze odpowiedzieć, staram się polajkować, staram się pomóc, jeżeli ktoś ma jakieś pytanie. To tak naprawdę jest budujące, bo po to powstał kanał Natural Fit Passion. Po to robię to, co robię. Motywuję młodzież, kiedy słyszę fajne słowa od młodych ludzi, którzy chcą robić to, czym się zajmujemy, chcą naturalnego treningu, chcą trenować, aby być zdrowi, silni, witalni, pewni siebie. Jest to coś niesamowitego. Dzisiaj usłyszałem również od Dawida, że dostał porady żywieniowe, że trzyma się bardzo skrupulatnie tych, tych oto właśnie zaleceń żywieniowych. Mało tego, Dawid codziennie wykonuje, słuchajcie, minimum pięćdziesiąt pompek, wykonuje również brzuszki, wykonuje również przysiady, wzmacnia swoje kończyny górne, dolne, wzmacnia cały korpus, oczywiście wszystko z wykorzystaniem masy ciała, więc e, Dawid jest bardzo inteligentnym człowiekiem. On od samego początku wiedział, zresztą miałem przyjemność e, wykonywania, mieliśmy przyjemność razem trenowania, razem e, zaliczenia W F-ów gdzieś tam. E, ja mogę pochwalić się, że miałem przyjemność gdzieś tam jakichś małych porad dla, dla Dawida, gdzieś tam mm, wspomagają, starałem się go wspomagać e, mentalnie, jeżeli chodzi o zaliczenie. To działało, moi drodzy, już wcześniej nagrywałem filmik, jak nasz cały pluton wyróżnił się naprawdę niesamowitym końcowym W F-em, który na przykład chłopacy poprawili swoje oceny, nawet o dwie oceny. Ci, którzy mieli trójki, na koniec mogli pochwalić się piątkami, więc to jest naprawdę duże osiągnięcie. Ale z Dawidem kontakt mam cały czas.
Mm, I muszę Wam powiedzieć, że za dwadzieścia jeden dni Dawid ma e, zawody, przygotowuje się do nich naprawdę prężnie. Sam ciężko pracuje, jest człowiekiem naprawdę ciężko pracującym, jest człowiekiem bardzo uczciwym. E, byłem raz, e, tutaj chodzi o Warmię, Warmię Mazury, więc sami wiecie, są tam piękne tereny. Byłem raz właśnie u Dawida zaproszony do domu. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę czułem się niesamowicie ugoszczony, tak naprawdę. No, <laughs> uśmiechnę, uśmiecham się teraz, bo Dawid będzie to oglądał, to sam na pewno e, <laughs> będzie miał uśmiech od ucha do ucha. Było naprawdę e, bardzo sympatycznie, czułem się jak naprawdę we własnym domu. E, mogłem tak naprawdę liczyć na e, naprawdę, tak jak mówię, no jestem czasami trochę wymagający, jeżeli chodzi o w jakimś stopniu tam żywienie. Moi drodzy, żywienie, jakieś tam swoje zachcianki. E, był to okres taki, e, pamiętam, e, wiosenny. E, moi drodzy, Dawid cechował się tym, że miał bardzo dużo w domu przygotowanych takich swojskich potraw, e, miał nawet przygotowane takie specjalne herbatki ziołowe na gardło różnego rodzaju właśnie coś, co naprawdę ja lubię, czyli no byłem tak naprawdę, poczułem się tak, jakbym był u, u własnego brata, jak u kogoś, kto, z kim znam się już wiele, wiele lat. Bardzo miło wspominam. Małżonka Dawida, naprawdę wspaniała, znakomita kobieta, znakomita gospodyni. Yy, Wspominam bardzo fajnie jego synka, tutaj na pewno pierwsza część filmiku, kierowana również do jego syna, do ambitnych młodych ludzi. Więc moi drodzy, tutaj abstrahując i kończąc tutaj, e, jeszcze raz życzę i życzymy dla Dawida e, dużo sukcesów. Na pewno Dawid e, zechce i e, mam nadzieję, że udostępni piękne zdjęcie ze, swoją, ze swoim motorem, z nazwą właśnie naszej firmy Natural Fit Passion oraz swego zdjęcie busa z naszym dużym, pięknym logo. Więc jeszcze raz, Dawid, trzymam za Ciebie kciuki. Dawid oczywiście powiedział, że bardzo wszystkie moje słowa i, i gdzieś tam te porady bardzo mocno wziął do serca. Tak naprawdę nie mieliśmy, tak można powiedzieć, częstego kontaktu. Mimo wszystko Dawid trzymał się tych mocno zaleceń. Bardzo sobie je chwali, za co naprawdę niezmiernie dziękuję, że Tobie, Dawid, i tym ludziom, którzy nam zaufali, którzy nie poddali się, bo naturalne metody, musicie pamiętać, że na te duże efekty trzeba troszeczkę poczekać, ale jak to się mówi, ciężka droga niesie za sobą zawsze e, tych zmagań troszeczkę, ale zawsze ten sukces na mecie jest e, nieoceniony. Na koniec, moi drodzy, człowiek, który kiedyś był dla mnie, ciągle jest oczywiście, już dawno nie żyje, ale był, uważam, jest wielkim filozofem, był wielkim filozofem, przepraszam, życia, wielki mistrz sztuk walki, mowa tutaj o Bruce Lee.
Moi drodzy, zobaczcie, jak długo nie ma go wśród nas, ale jego słowa jak bardzo wyprzedziły epokę, jak poszły w przód. Moi drodzy, dlatego tak bardzo ja zawsze mówię, abyśmy gdzieś tam słowa wspaniałych ludzi, albo nawet i swoje, nie bali się powiedzieć tego, co nie zawsze jest wygodne tej drugiej osobie, bo jeżeli macie swoje aspiracje, jeżeli macie swoje sobie e, jakieś marzenia, ambicje, to dążcie do nich, nie bójcie się tego, realizować swoich marzeń, realizować swoich e, sukcesów. Dawid w to uwierzył. Dawid e, jest naprawdę bardzo dobrym zawodnikiem, a wierzę i trzymam za niego naprawdę kciuki, że e, z tą pracą, którą teraz wykonuje, naprawdę osiągnie bardzo dużo. Będzie mi niezmiernie miło cieszyć się każdym sukcesem. To jest niesamowite, być częścią e, sukcesów ludzi, nie tylko sportowych, ale również życiowych. I tutaj, moi drodzy, te e, dewizy Bruce'a Lee. Pierwsza, słuchajcie, e, dotyczy, może tutaj przeczytam wam, pozwolę sobie. Nie módl się o łatwe życie, módl się o siłę, która pozwoli ci wytrzymać trudne życie. Moi drodzy, ktoś może tego nie zrozumieć, jeżeli się mocno wgłębimy w to, to możemy sobie odpowiedzieć tak, moi drodzy, życie nie będzie zawsze takie, jakie my byśmy sobie chcieli, aby ono było, ale bądźmy e, na, na to przygotowani, e, szukajmy w sobie tej siły, motywujmy e, się od wewnątrz, aby nigdy życie nas nie zaskoczyło. Wiadomo, że życie potrafi zaskakiwać, ale bądźmy jak dobrze opancerzony gladiator w zbroi, który nie boi się przyjąć ciosu, który jest na to gotowy. Drugie tutaj słowo, które powiedział, na pewno wielu, większość ludzi z Was zna, a uważam, że to jest tutaj na dzisiejsze czasy niesamowity przekaz. Otóż tutaj Bruce Lee powiedział, wypowiedział takie słowa: wyczyść swój umysł, moi drodzy. Bądź bezkształtny, bezforemny, bądź jak woda, przystosowuje się do każdego naczynia, a możesz zniszczyć skałę. Widzicie, moi drodzy, bądźmy wodą. Niby ktoś powiedział, że to chodziło o słowa, które Bruce Lee wypowiedział, które miały dotyczyć sztuk walki. Kung Fu miało być, w jego wykonaniu miało być przekazywać tą wodę, czyli bądź naczyniem, dopasuj się do przeciwnika. Jeżeli przeciwnik atakuje cię rękoma, blokuj, bądź elastyczny, gdzieś tam, bądź jak wąż, który nie daje się schwytać, tak? Bądź jak woda, dostosuj się do przeciwnika. Ale to powiedzenie możemy tak naprawdę, moi drodzy, zobaczcie, w ilu kwestiach życiowych możemy je tutaj sobie e, tak naprawdę wdrążyć. Bądź jak woda. Moi drodzy, jeżeli jesteśmy w trudnych sytuacjach, bądźmy, do, do, jeżeli jest ciężko, jeżeli mamy niestety ciężkie chwile, e, ciężkiej pracy, dostosujmy się do tego. Bądźmy uniwersalni, bądźmy jak to naczynie. E, Woda dostosuje się do każdego naczynia, nieważne jakie ono to było, czy gdy ono będzie takie zygzakowane, czy szklanka będzie wygięta, czy będzie długa, podłużna, ta woda znajdzie i dopasuje się idealnie kształtem. Bądźmy jak ta woda, moi drodzy. E, A ta wytrwałość, tutaj na koniec to powiedział, a może zniszczyć skałę. Zobaczcie, moi drodzy.
Woda skapuje i potrafi tym swoimi kropelkami zniszczyć skałę. Ta wytrwałość niesie za nami naprawdę niesamowite, e, niesamowite efekty, a do tego potrzebna jest ciężka praca. Bądźmy jak woda. Mogę, mógłbym dużo o tym mówić, moi drodzy, sami zamknijcie oczy i pomyślcie o tym, co powiedziałem. Niech to będzie Wam taka dewiza teraz na cały maj, że bądźmy jak woda, bądź bez, bezkształtny, dostosuj się do każdego naczynia, dostosuj się do środowiska, w którym żyjesz, e, ale bądź sobą. Nie bądź, dostosuj się, ale bądź sobą, pamiętaj. E, niech nic Cię nie zaskoczy. I tutaj e, jedno z ostatnich, używać, używać braku wyjścia jako jedno z wyjść. Niech wszyscy mogą z Was zrozumieć, czy nie ma sytuacji bez wyjścia. Brak wyjścia to jest jedna sytuacja, z, y, to jest jedna, e, jedno z wyjść, które możemy zastosować w nasze życie. E, używać braku ograniczeń jako jedynie, e, jedyne ograniczenie. Więc, więc tak naprawdę nie ma ograniczeń. Ograniczenia są w naszej głowie, moi drodzy, i tylko i wyłącznie. Jeżeli tą barierę przekraczamy cały czas, możemy tak naprawdę osiągać bardzo, bardzo wiele. W każdej dziedzinie życia. Nie mówię tu tylko o sporcie, mówię tu o życiu, mówię tu o walce czasami z chorobą, mówię tu o walce z samym sobą, ze swoimi słabościami. Niech te powiedzenia prze, e, będą dewizą dla Was e, tutaj na te kolejne dni. Starajcie się to wdrażać, starajcie mieć to z tyłu w główkach, moi drodzy. E, dziękuję Wam ślicznie za subskrypcję, za miłe komentarze. Ja jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję moim młodym, ambitnym zawodnikom, których e, prowadzę. Jestem z Was bardzo dumny. E, tych dwóch chłopców, e, których wyróżniłem, naprawdę wielkie brawa dla Was. E, dziękuję Ci, Dawid, za to, e, byłeś drugą częścią mojego filmu, za to, e, jakim jesteś wspaniałym człowiekiem, jak fajnie, miło e, gdzieś tam wyróżniłeś nas, mnie jako człowieka, który moim zdaniem e, pomógł Ci nie aż tak dużo, a dla Ciebie było to e, tak dużo pomocą. Bardzo Ci za to dziękuję. Życzę Ci dużo sukcesów. Na pewno się niedługo spotkamy. E, moi drodzy, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do wspólnych e, gdzieś tam rozmów, komentarzy. Jesteśmy dla Was, naturalne metody, trenujemy dużo na zewnątrz, pokazujemy Wam tak naprawdę, jak można polepszać swoje ciało i swój umysł naturalnymi metodami, dlatego jesteśmy firmą Natural Fit Passion specjalnie dla Was. Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, dużo zdrowia Wam życzę. Pozdrawiam, pa!